Nieprzerwany przepływ towaru zachodzący od chwili dostawy ładunków do momentu wysyłki gotowych zamówień to proces charakteryzujący każde centrum logistyczne. Doki załadunkowe i rozładunkowe, strefy oczekiwania i parkowania oraz punkty kontroli dostępu to obszary w magazynie odznaczające się wysokim natężeniem ruchu pojazdów, a tym samym obarczone bardzo dużym ryzykiem wystąpienia błędów lub spadku wydajności. W celu efektywnego zarządzania ruchem pojazdów na terenie przedsiębiorstwa Mecalux Software Solutions opracował moduł Yard Management System, zaawansowaną funkcjonalność oprogramowania Easy W M S, która synchronizuje operacje w dokach przeładunkowych i planuje odbiór oraz wysyłkę towarów. Oprogramowanie Mecaluxu zawiera różne funkcje pozwalające zoptymalizować wykorzystanie terenów zewnętrznych i doków. Kontrola wjazdów i wyjazdów, planowanie terminów, komunikacja z przewoźnikami i generowanie raportów wydajności. Kontrola wjazdów i wyjazdów. Yard Management System ułatwia przydzielonym do punktów kontrolnych operatorom wykonywanie czynności obejmujących weryfikację samochodów ciężarowych przyjeżdżających lub wyjeżdżających z magazynu, rejestrację masy pojazdu i ładunku oraz weryfikację tożsamości kierowców. Wizualizacja stanu doków. System śledzi ruch pojazdów na placu magazynowym, w dokach i punktach kontroli dostępu, zapewniając pełną widoczność wjazdów i wyjazdów ciężarówek z obiektu logistycznego. Planowanie terminów. Oprogramowanie zarządza wszystkimi operacjami na terenie placu magazynowego. Posiada interaktywny kalendarz, w którym wyświetlany jest harmonogram każdego z doków, dzięki czemu osoby odpowiedzialne za logistykę mogą śledzić zaplanowane dostawy lub odbiory. Komunikacja z przewoźnikami. Yard Management System zapewnia elastyczność w komunikacji pomiędzy kierowcami i magazynem, wysyłając spersonalizowane wiadomości do pracowników, czy też powiadomienia S M S do przewoźników informujące o dostępności doku. Analiza wydajności. System generuje raporty, które pomagają kierownictwu magazynu podejmować bardziej trafne decyzje. Firmy mogą przeprowadzić pełną analizę pracy w dokach, skontrolować punktualność kierowców i sprawdzić, czy nie doszło do żadnych incydentów. Mogą także zweryfikować wydajność firm transportowych lub działania doku w danym dniu.
Cyfryzacja strefy doków za pomocą Yard Management System zapewnia większą widoczność operacji prowadzonych na terenie zewnętrznym. Dzięki temu narzędziu klienci osiągają wiele korzyści, takich jak optymalizacja wykorzystania placów i doków załadunkowych, skrócenie czasu oczekiwania na przyjęcie i wydanie towaru, poprawa wskaźnika punktualności dostaw i odbiorców, płynna komunikacja z przewoźnikami. Usprawnienie procesów w strefie doków sprzyja poprawie produktywności magazynów. Opracowane przez Mecalux Software Solutions rozwiązanie przyczynia się do efektywnego zarządzania towarami i zapewnia terminową dostawę zamówień do klientów.